Did you try to live on your own when you burned down the house at home?
jeden zero. Siemka, witamy was w nowym Battlefieldzie, no widać, Battlefieldzie czwórce becie, bo wiecie, trzeciego października jeszcze nie ma oryginalnej, no bo co tak szybko i skąd? Czemu się nie przyjmuje? What the fuck? Ale gram w B F A czwórkę, ja jestem Remex, właściciel konta, współwłaściciel konta Kubs Polska.
Tam gdzie snajp?
Niestety nie ma go na razie, no nie może być. Ze mną jest Master Pro Lesik, to ma taki pierwszy nick, tu masz Ziemniak Zrazik. I drugi nick miał Ziemniak, ała! Zrazik, Master Pro Zrazik, o, taki jeszcze miał nick. No ale yy, nie wiem, poczekaj, muszę zmienić na te, na niskie.
Gdzie jest ten koleś?
Znaczy na wysokie.
Ja zmieniam wsparcie na supporta.
Znaczy na wysokie. Jest, wysokie, dobra. Powinno być trochę więcej F P S-ów, ale dalej nie ma. Łech, łech, łech. Dobra, Zrazik, tu jesteś. Ale cham! O kurde, deployed! No. Chamstwo w państwie. Wow, serwer sześciu nas jest. Dużo, nie? No co wam tu będę mówił? No na pewno nie będę opowiadał o Battlefieldzie, bo nie jestem od tego, nie jestem gościem z E A, nie płacą mi, żeby robić reklamę B F A. Fuck off. I nie, nie będę mówił, bo po co typu rzeczy, że jakiś tam, nie wiem, tej w tym Battlefieldzie snajper nosi C cztery, ale dobra. Przykładowo. Ty co się tu kampi? Albo że na przykład można kosy sobie wyciągać. Ała! Jest! A nie, bo nadusiłem B. A Lesik się przywita? Znaczy zrazi.
Tak, mówiłem się no.
Aha, kiedy?
Ej, czy ty laserem nam świeci, to ty masz laser?
Ja mam laser, już go wyłączyłem. Dobra, zjechany. Lubię tego kampa.
A dzisiaj mam skilla, ci powiem.
Ty masz skilla! Od kiedy?
Pierwszy jestem.
Tak, granatem! Yeah! Fuck! Kurde, yeah, zjechałem go. Ej, czemu ty jesteś pierwszy? Ty cheaterze?
Ja po prostu mam skilla.
No, ja mam takiego skilla. Kur... Nie powiem dalej. <clears throat> My nagraliśmy już pięćdziesiąt odcinków z B F-a, ale żaden nie, nie był dobry, albo na przykład nie, no nie na przykład, no cały czas się zacinał obraz, albo jeszcze druga rzecz była taka, że w ogóle ten, gdzie jest ta broń?
Się nie nagrało.
W ogóle się nie nagrało. Mam granatnik!
Bo nie ma to jak mądrość Remka.
Fuck yeah! Sorry za fucka. Poczekaj, nie zdejmuj go! A Jezu, jaki noob ze mnie. A ja mam sześć kili, a ty masz tylko tyle i wygrywasz deployed. Hmm. Będą, może będą filmy z B F A trójki, może, podkreślam, może. Będą na sto procent B, z Saints Row trzy, z współwłaścicielem konta, czyli Kubs, Kubs Polska.
Uważaj, koleś ma łasa.
Fuck this is... O Jezu. Yy, będą filmy z współwłaścicielem konta Kubs Polska. Będzie Saints Row trzy, Saints Row, chyba Saints Row cztery, najwyżej będzie tylko ze mną. B F trójka, na razie chyba tylko ze mną. Będą współpracować, będą, nie wiem, chociaż pomagali albo co, nie wiem. Kubs Polska niby ma telefon z tym. Yy... Kurde! Gówno. Ała. Uważaj, snajper.
Wiem.
Aha, zdjął cię. Fuck. Yy, będzie B F i będą chociaż, nie wiem, może... O, winda, hehe. Jedziemy do góry. Będą filmy na pewno z B F A czwórki ze mną. Z trójki z, z Lesikiem. Kubs Polska może, bo on ma telefon z tym. Z Androidem. To on mówił, że może ro, y, to wiecie co się... Fuck! Jaki żal. To przecież można przez Batterloda na...
Ej, ja mam C cztery, a nie znacznik.
na... No wow, ale mądrość!
Ej, no nie, bo ja się przyzwyczaiłem, że on znaczniejszy.
No a kto się nie przyzwyczaił, nie? Kurde, nie zdążyłem!
Ja tu mam ład. Stoję na szybie, szybie i strzelam przez nią do kolesia.
<laughs> Jaki debil!
No kurde.
A, jaki młotek!
Spadochronu jeszcze nie otworzyłem.
No jaki cheater! Ej, musimy się dwa... Nie pamiętam, tą dziwną snajpę, co można jeszcze odblokować. Wiesz, gościu mnie zdjął na hita tą snajpą.
Oj.
Przegramy to.
No tak. Nie odblokować, tylko podnieść w ciągu rundy. Gdzieś tam...
Odblokować! No to są te snajpy te!
Gdzieś tam na stole.
Samopowtarzalne, czy jak to się tam nazywa. Aha.
Nie mam dwutaktowego, serio.
No nie ma tutaj.
Ej, no nie, no bo wziąłem i strzeliłem kolesia, trafiłem go i chciałem od razu drugi.
No wiem.
Ja biorę supporta chyba, ne?
Ja kiedyś nie tak walnąłem do gościa i tak no strzelam, no duszę ten przycisk strzału. Co się dzieje? Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje. Puściłem, gościu dopiero przeładował.
Oj, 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 coś się mi dzieje.
Dedłeś? Nie.
Ja biorę supporta z Airbusem. I respię na naszym deploycie i przyjmuję.
Kurde, masa ma. Które tu są levele? Czwarty. Normalnie jakby mieli sześćdziesiąte. Dobra, jeden ten. Haj, co, hamikon. Hamfon. Suchy suchar wam puszczę. Wiecie, jak się nazywa ten yy, fajny telefon?
Ja tu siedzę w kontenerze i przyjmuję.
Ała, wiecie, jak się nazywa fajny telefon? Kulfon! Przegraliśmy. Dobra, będziemy kończyć, bo pierwsza rzecz, zapomniałem włączyć stopera. Ci jak tam skaczą i kit. LOL, dobra, będziemy kończyć, bo skończyła się runda. Nie włączyłem stopera, nie wiem ile ten, ile czasu już nagrywamy. Wow, daleko zaszedłem. Ym, te. Będziemy kończyć, bo nie mam stopera, nie jest nam czasu. Jak się włącza mikro?
Jak się co robi?
Dobra, my się z nimi, my się z wami żegnamy. Cześć!
Nara.